Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do jednego z najbardziej nowoczesnych hoteli w Hurghadzie, pięciogwiazdkowego Serry Beach Resort. Ten luksusowy obiekt położony jest bezpośrednio przy prywatnej, piaszczystej plaży, oferując swoim gościom najwyższy standard obsługi, eleganckie wnętrza i szeroką gamę atrakcji. To idealne miejsce dla osób szukających relaksu, ale także dla tych, którzy lubią aktywny wypoczynek. Hotel znajduje się zaledwie 7 km od centrum Hurghady i 5 km od lotniska, co czyni go doskonałym wyborem dla osób, które cenią sobie wygodę i łatwy dostęp do atrakcji turystycznych. Goście mogą cieszyć się przestronnymi i nowoczesnymi pokojami, które zostały zaprojektowane z dbałością o każdy detal. Wiele z nich oferuje widok na morze, a niektóre posiadają prywatne jacuzzi na tarasie. Wszystkie pokoje wyposażone są w klimatyzację, sejf, minibar, telewizor oraz balkon lub taras, zapewniając pełen komfort pobytu. Dzięki formule All Inclusive goście mają dostęp do różnorodnych restauracji i barów. W hotelu znajduje się restauracja główna w formie bufetu oraz 4 restauracje à la carte, serwujące dania kuchni bliskowschodniej, włoskiej, azjatyckiej oraz amerykańskie steki. Nie brakuje także eleganckich barów, w tym baru na plaży, gdzie można delektować się orzeźwiającymi napojami z widokiem na zachód słońca. Hotel oferuje wiele atrakcji dla osób aktywnych. Goście mogą korzystać z siłowni, grać w siatkówkę plażową, bilard i tenis stołowy. Na terenie obiektu znajduje się także basen infinity z panoramicznym widokiem na morze oraz duży basen rekreacyjny. Dodatkową atrakcją jest możliwość korzystania z aquaparku w pobliskim hotelu Sinbad Club, co jest świetnym udogodnieniem zwłaszcza dla rodzin z dziećmi. Dla najmłodszych przygotowano brodzik, mini-klub oraz specjalne animacje. Dzieci mogą również korzystać z aquaparku, placu zabaw oraz dedykowanego menu w restauracji. Istnieje również możliwość skorzystania z usług opiekunki za dodatkową opłatą. Osoby szukające relaksu powinny odwiedzić centrum spa, które oferuje szeroką gamę zabiegów pielęgnacyjnych i relaksacyjnych. Do dyspozycji gości są sauna, łaźnia turecka oraz masaże, które pozwolą na pełne odprężenie po dniu pełnym atrakcji. Plaża hotelowa to doskonałe miejsce do odpoczynku. Jest szeroka, piaszczysta i zadbana, a dla gości dostępne są leżaki, parasole i ręczniki plażowe. Bar na plaży serwuje napoje i przekąski przez cały dzień. Osoby lubiące sporty wodne mogą skorzystać z oferty snorkelingu, nurkowania oraz windsurfingu, które dostępne są za dodatkową opłatą.
Serry Beach Resort zbiera bardzo dobre opinie od gości. Goście chwalą przede wszystkim nowoczesny wystrój, wysoki standard obsługi oraz różnorodność gastronomiczną. Wielu z nich podkreśla, że hotel wyróżnia się na tle innych obiektów w Hurghadzie, zarówno pod względem estetyki, jak i jakości usług. Serry Beach Resort to doskonały wybór zarówno dla par, jak i rodzin z dziećmi. Bogata oferta rekreacyjna, wysoki standard pokoi oraz dostęp do prywatnej plaży sprawiają, że jest to jedno z najlepszych miejsc na wakacje w Egipcie. Jeśli szukacie luksusowego hotelu z nowoczesnym designem i świetną kuchnią, Serry Beach Resort będzie doskonałym wyborem. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym hotelu. A jeśli chcecie zobaczyć więcej luksusowych resortów, koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.